Tomasz Gdula, witam Państwa bardzo serdecznie w studio Białego Kruka, w którym goszczę dzisiaj Wojciecha Reszczyńskiego, znakomitego dziennikarza, publicystę prasowego, radiowego i telewizyjnego oraz autora widocznej przed nami książki Pomiędzy Wschodem a Zachodem. Kłaniam się, panie Wojciechu.
Dzień dobry, kłaniam się Państwu.
Pan redaktor prosto z trasy, w bardzo upalny dzień, zatem ja dzisiaj ubrany formalnie, pan nieco luźniej.
Jak prawdziwy konserwatysta. Natomiast ja prosto z podróży, proszę mi wybaczyć mój sportowy strój.
Panie redaktorze, spotykamy się przy okazji premiery pańskiej najnowszej książki Pomiędzy Wschodem a Zachodem, w kręgu myśli Feliksa Konecznego. Jest to bardzo interesująca, jednocześnie gorzka diagnoza naszego dziś, naszego tu i teraz, ale jednocześnie takie déjà vu się ma, jak się czyta tę książkę, że to wszystko w historii już było, te wszystkie szaleństwa, które nam towarzyszą, już były. Jak pan definiuje dzisiaj największe zagrożenie dla polskości?
Zacznę może od humorystycznego spojrzenia na ten problem. Jest taki rysunek Andrzeja Krauzego, który pokazuje Pana Boga wychylającego się za chmur i wskazującego palcem na takie małe czarne punkciki, to są ludziki. I on się zwraca do nas, mówi, a was, Polacy, umieszczę między Niemcami i Rosjanami. I to jest ten <laughs> dopust Boży, który musimy znosić. To są dwie znacznie liczniejsze, silniejsze nacje i dosyć, powiedziałbym dosyć, może to nie najlepsze słowo, agresywne nacje. Niemcy to jest cywilizacja bizantyjska zdominowana przez Prusy, zaborcze Prusy, które sięgają historii czasów, prawda, Bitwy Grunwaldzkiej. Natomiast Rosja to jest cywilizacja turańsko-mongolska, która też powstawała na przełomie wieków, jest niezwykle zaborcza, agresywna. Cytuję wypowiedzi różnych mądrych profesorów, sowietologów, którzy udowadniają, że Rosja bez zaborów zanika i zniknie. Rosja musi podbijać, Rosja musi zabierać.
I mamy tego potwierdzenie również we współczesności. Tuż za naszą granicą toczy się kolejna rozpoczęta, rozpętana przez Rosję wojna.
Oczywiście, że tak. Rosja jest największym państwem na świecie. Mogłaby zagospodarować ten swój olbrzymi kraj w cudowny sposób, wybudować autostrady od Moskwy do Władywostoku, ale nie. Chce podbijać, chce kraść, chce zabierać, a przede wszystkim chce rządzić i być hegemonem na tych terenach.
I Niemcy też tej hegemonistycznej swojej polityki, tego swojego rysu charakteru narodowego się przecież nie wyzbyli, bo współczesna Unia Europejska czymże innym jest, jak wielu mówi, czwartą Rzeszą.
Tak jest. To jest budowana czwarta Rzesza, tak można nazwać, dzięki Unii Europejskiej, która jest zdominowana przez przez Niemców. Niemcy i Rosja mają w sumie te same cele. Chodzi o zagospodarowanie Europy Środkowej, a więc Polska, Czechy, Słowacja, Węgry, Rumunia, Bułgaria. Cały ten środek, w którym żyje kilkaset milionów ludzi, który nie jest na tyle spójną organizacją, by móc wywierać jakieś znaczenie w Europie. Siłą rzeczy poddaje się wpływom ze wschodu i z zachodu.
Aczkolwiek potencjalnie jako Trójmorze, czy też Międzymorze, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali, ma ogromny potencjał, żeby stanowić skuteczną przeciwwagę zarówno dla imperializmu wschodniego, jak i tych zakusów niemieckich.
Tak jest. I to znaczenie tego usytuowania geograficznego państw leżących między Rosją a Niemcami, no, doceniali nasi przodkowie, bo to, co dzisiaj nazywamy Trójmorzem, to jest dawna idea jagiellońska. To jest Bałtyk, Morze Czarne, Morze Śródziemne. Gdybyśmy stworzyli na tym terenie jakąś wspólną organizację, no jest Trójmorze, są inicjatywy, są budowane różne przedsięwzięcia gospodarcze. To oczywiście wszystko w tej chwili jest przyhamowane, ponieważ to nie jest w interesie ani Rosji, ani Niemiec.
Być może zwycięstwo Donalda Trumpa w Stanach Zjednoczonych nada nowy impuls tej inicjatywie, którą nazywamy Międzymorzem, bo przecież prezydent Trump jest wielkim admiratorem tego właśnie rozwiązania geopolitycznego.
To jest cała nadzieja. Tak jest, tak jest. Miejmy nadzieję, trzeba życzyć dobrze Trumpowi, ponieważ wielokrotnie wypowiadał się na ten temat, twierdząc, że ta idea podmiotowości krajów leżących między tymi dwiema olbrzymimi nacjami jest słuszna, jest pożyteczna, jest pożądana również dla Ameryki. Dlatego, że konsekwencje rywalizacji między Rosją, Prusami, no, konsekwencje były tragiczne dla Europy. Stąd Putin, który tutaj na Westerplatte w 2008 roku przypominał, że Europa była spokojna, budowała pokój w momencie, kiedy Rosja porozumiewała się z Niemcami, kiedy istniała przyjaźń między tymi krajami, to wtedy kwitła Europa. Oczywiście kwitła, ale kosztem Europy Środkowej. No, a kiedy dochodziło do konfliktu interesów między Niemcami i Rosją, to wybuchały wojny. Pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, to przecież są wojny o panowanie nad Europą. I te wojny, potężne wojny, które zabrały tyle setek milionów ludzi, no, ciągle nad nami jak gdyby w pewnym sensie wiszą, bo Nie wiemy, jaka będzie polityka Niemiec, które za pomocą Unii Europejskiej chcą sobie podporządkować wszystkie te kraje. Widzimy, jaki jest stosunek Niemiec do Ameryki. Nie przepadają za Amerykanami, badania to wykazują.
Delikatnie mówiąc, tak.
No a oczywiście Rosja i jej z kolei polityka i cała propaganda wmawia swoim Rosjanom, że imperialiści Amerykanie chcą zaatakować Rosję, chcą zabrać, ukraść część tego terytorium i oni się z tym nie godzą. Jeżeli znowu porozumieją się Niemcy z Rosjanami, to może przez jakiś moment istnieć coś na wzór jakiegoś traktatu wersalskiego, ale po pewnym czasie następuje, co jest zrozumiałe, co jest też elementem praw dziejowych, o których pisał Feliks Koneczny. Przychodzi potem moment rywalizacji między tymi krajami o panowanie, o przywództwo w Europie i dochodzi do krwawych konfliktów i wojen.
A polem bitwy zazwyczaj nasz kraj ze względu na swoje położenie.
Kraje Europy Środkowej to jest dla tych dwóch krajów mięso armatnie. Pamiętamy, jak to wyglądało przed powstaniem niepodległego państwa polskiego, jak się kłaniali nam zaborcy, chcąc za wszelką cenę przeciągnąć Polaków do swoich celów polityczno-wojskowych. No i tutaj oczywiście ci, którzy znają historię, wiedzą, że ten manewr się nie udał, ponieważ Piłsudski doskonale wyczuł, na czym to będzie polegało, że najpierw, prawda, atak na Rosję, a potem Francja, Anglia będą walczyć z Niemcami, Austro-Węgrami i Prusami. To świetnie Polacy w tej sytuacji zaistnieli.
I teraz wróćmy na nasz grunt już współczesny, ponieważ jednak będąc w kręgu myśli Feliksa Konecznego, możemy stwierdzić, że my Polacy nie jesteśmy ani ze wschodu, ani z zachodu. Stworzyliśmy bardzo wyjątkową kulturę, bardzo wyjątkową, rzec można, cywilizację, która była największą przestrzenią wolności w świecie XV-XVIII wieku i która do dzisiaj stanowi nasze polskie DNA. I może jeszcze jedna rzecz. Dzisiaj nam się zohydza polską szlachtę. W całym procesie edukacji młodzi ludzie są uczeni, że szlachta to tylko pijaństwo, warcholstwo, liberum veto. A nie mówi się tego, że my narodem staliśmy się w nowoczesnym tego słowa znaczeniu, tego pojęcia znaczeniu, przez uszlachcenie się, przez to, że chłopstwo przyjęło obyczaje szlacheckie, wartości szlacheckie i właściwie jesteśmy narodem, rzec można, oczywiście w pewnej przenośni, w pewnej metaforze, szlacheckim.
Czy dzisiaj musimy tego właśnie przede wszystkim bronić? Z czego nas chcą wyprać ci, którzy wziąwszy władzę kilka miesięcy temu, chcą rugować religię ze szkół, chcą uniemożliwiać młodym ludziom naukę historii jako źródła dumy z tego, że jesteśmy Polakami i całą naszą przestrzeń publiczną, włącznie z takimi kluczowymi, fundamentalnymi pojęciami jak rodzina, chcą nam przenicować na własną, nowoczesną modłę.
Tak, Feliks Koneczny wyjaśnia szereg bardzo ciekawych, nieznanych pojęć. <clears throat> Między innymi to słowo szlachta to jest niemieckie słowo. Szlachta to są rodowcy i nieprawdą jest, że szlachta, że rodowód polski jest chłopski, że to chłopska warstwa wytworzyła panujące elity. Nie, to szlachta. Potem ta szlachta ubożała oczywiście, co jest zrozumiałe. Feliks Koneczny wyjaśnia bardzo dużo nieznanych pojęć i wyjaśnia pewne uwarunkowania i uwikłania, w których się znajdujemy. No, to, co się dzieje w tej chwili w Polsce, to jest dowód na to, że Polska wciąż jest pod wpływem różnych cywilizacji. Cztery podstawowe cywilizacje istniejące na terenie Polski to jest oczywiście nasza cywilizacja łacińsko-chrześcijańska, cywilizacja bizantyjska, cywilizacja turańska, czyli rosyjska i cywilizacja żydowska. Na szczęście nie mamy jeszcze tej piątej, która już zalewa Europę Zachodnią. Chodzi o cywilizację islamską. I wpływy tych cywilizacji na ludzi posługujących się językiem polskim, mających wpływ na polskie sprawy, okazuje się bardzo duży. Nic dziwnego, że Donalda Tuska prasa niemiecka nazywa germanofilem. Ja go nazywam Gauleiterem. To jest człowiek, który ma realizować interesy niemieckie w Polsce. Stąd przyhamowanie wielu procesów inwestycyjnych i stąd niezrozumiałe dla Polaków będących w sferze cywilizacji łacińsko-chrześcijańskiej przyzwolenie na ataki na Kościół i religię. Pani Nowacka, minister edukacji, to absolutne nieszczęście dla Polski. Kobieta, która nie zna historii, nie rozumie polskości, ducha polskiego, nienawidzi osobiście religii katolickiej, nienawidzi księży.
Nawet stwierdziła ostatnio, że jak katole wyją, to bardzo dobrze, <clears throat> mają wyć.
Bardzo, bardzo nieciekawa postać, wyjątkowo słabo wykształcona i niezwykle zacięta, kierując swoją nienawiść do Kościoła katolickiego. A tutaj aż się prosi, jest tych zresztą w mojej książce wiele takich przykładów, wiele zdań.
Z którymi nie da się polemizować. Polska, pisze Koneczny, albo będzie katolicka, albo jej nie będzie. Taka była nasza historia. Polska opisywana od najdawniejszych czasów, jeszcze od Ptolemeusza, jawi się jako kraj oczywiście żyzny, zasobny w zwierzynę, ryby, płody rolne i tak dalej, na terenie którego mieszka bardzo spokojny, życzliwy lud, o którym tak pisze i Kadłubek, i Ptolomeusz wspominał, taki lud, który zajmuje się swoją uprawą. No, ziemię mieliśmy do rzecza, w związku z tym to rolnictwo przodowało u nas. I to jest taki lud bardzo życzliwy do momentu, kiedy ktoś mu coś zacznie zabierać. Bo to nie jest tak, że poddajemy się zupełnie bezkrytycznie temu, co się dzieje w stosunku do nas. Potrafimy się przeciwstawić, potrafimy się postawić, ale generalnie opis Polaków jest bardzo życzliwy w historiografii europejskiej.
Dlatego tak chętnie przyjmowaliśmy tutaj przedstawicieli tych kultur, które pan wymienił, włącznie z tą islamską, i wszyscy mieli tutaj miejsce w naszym kraju pod jednym warunkiem, że szanowali katolicki charakter tego państwa.
Tak jest. Tak jest.
A to państwo, będąc katolickie, gwarantowało wszystkim wolność życia po swojemu, wyznawania własnej religii i właśnie dlatego na gruncie katolickim stało się ową największą przestrzenią wolności kilkaset lat temu, o której wspomniałem.
Tak. Państwo polskie, mając swoją oryginalną myśl polityczną, wygrało większą bitwę niż tę militarną pod Grunwaldem, bo wygrało Sobór w Konstancji w 1411 roku, na którym Europa ówczesna, która występowała zawsze po stronie zakonu przeciwko Polsce, musiała się pogodzić z tym, że chrześcijanin nie ma prawa siłą nawracać niewiernych. Że niewierni, że ludzie nieznający jeszcze Chrystusa, to też jest lud Boży. I przyjęto tę doktrynę.
To słynny traktat Pawła Włodkowica z 415 roku właśnie na ten temat.
No to jest rektor Krakowskiego Uniwersytetu, który zrobił tę rewolucyjną zmianę w Europie i chwała mu za to. A jego oponent, niemiecki dominikanin Falkenberg, wprost pisał w swoich pismach, że Polaków trzeba wykończyć, zabić, wymordować. Polacy to jest naród oszustów, fałszerzy i tak dalej. Także fake newsy już wtedy istniały i skierowane były również w stosunku do Polski.
No to mamy tak, walkę z katolicyzmem, walkę z prawdą poprzez fake newsy i próbę hegemonii nad nami, rozciągnięcia tej hegemonii przez obie potęgi, które z nami sąsiadują. Panie redaktorze, a tak czysto cywilizacyjnie patrząc, Jak pan oglądał na przykład otwarcie Igrzysk Olimpijskich w Paryżu i widział pan tę profanację ostatniej wieczerzy, zupełnie bezczelną i oburzającą, nawet świat muzułmański w Iranie też przecież potępiono tę inscenizację. To czy pańskim zdaniem tamta część Europy, zachodnia część Europy, nie tylko Francja, jest jeszcze chrześcijańska, czy to już jest zupełnie inna, nowa cywilizacja, albo cywilizacja na tyle upadła, że dopiero coś się musi z niej wyrodzić? I pytanie, czy wiemy co?
Z tego nie będzie żadna cywilizacja, dlatego że dopuszczenie cywilizacji arabskiej, islamskiej do Europy Zachodniej, według profesora Konecznego, który to udowadnia w sposób perfekcyjny, nie stworzy żadnej syntezy. Według Feliksa Konecznego dwie cywilizacje na tym samym gruncie skazane są na walkę. I ta walka odbywa się w tej chwili na Zachodzie. Cywilizacja łacińsko-chrześcijańska się cofa, zaczyna dominować agresywna cywilizacja islamska, która no, jest nie do pogodzenia z chrześcijaństwem. Jakże inaczej postępowali Polacy, bo teraz mi się przypomniało, ktoś tam mówił, no Polacy też prowadzili kolonizację, też byli zaborczy, na przykład wchodzili na tereny Rusi.
Nasza noblistka Olga Tokarczuk przecież głosi takie tezy i zbiera owacje za granicą, a również w kraju niektórzy jej klaszczą.
Tak, tak, tak. Tak, więc tak, Polacy byli obecni w Rusi Kijowskiej, tam mieszkali również i żyli chrześcijanie obrządku wschodniego i Polska miała dla nich bardzo dobrą ofertę, potrafiła stworzyć jednolity organizm, Rzeczpospolita Dwojga Narodów, a potem Rzeczpospolita Trojga Narodów, trzy narody symbolizowane przez koronę, przez orła, przez rycerza na koniu, czyli Litwę, i Michała Archanioła, patrona Rusi Kijowskiej. No, ktoś może powiedzieć, ale Piłsudski się wybrał na Kijów i tam chciał rządzić Ukrainą. Proszę Państwa, Piłsudski wyraźnie powiedział tamtejszym Ukraińcom, chociaż nazwa Ukraina jeszcze wtedy nie była rozpowszechniona, powiedział, jesteśmy tu, Polacy, Wojsko Polskie, po to, żeby pomóc Ukrainie stworzyć silną granicę, która będzie zaporem przed Rosją. Jeżeli Ukraińcy stworzą silną zaporę, stworzą silne państwo, to my, Polacy, wycofamy się z Ukrainy.
Było wiele dramatów. Jechali za Piłsudskim różni magnaci nasi, hrabiowie, którzy posiadali olbrzymie majątki liczące setki tysięcy hektarów, licząc na to, że wrócą na swoje rodzinne ziemie. Piłsudski powiedział: nie, tu będzie Ukraina, tu jest lud ukraiński, który jest w większości i to będzie ich ziemia. A więc Polacy nigdy nie mieli tendencji do kolonizowania, do zabierania komuś czyjejś ziemi. Bardzo chętnie się potrafili dogadywać. Poprzez dialog, poprzez rozmowy, poprzez, jak to się dzisiaj mówi, konsensus.
Powiedział pan za Feliksem Konecznym, Polska albo będzie katolicka, albo jej nie będzie. Również profesor Wolniewicz, zmarły kilka lat temu filozof, który był agnostykiem, który nie był wierzący, ale mówił o sobie: jestem niewierzącym katolikiem, bo kocham polskość. Zatem
Znałem go, tak.
pytanie na sam koniec. Czy ta polskość, tak przez nas konserwatywnie rozumiana, otwarta wobec wszystkich, a jednocześnie dzisiaj zahukana przez ten agresywny postęp, przetrwa? I jaki jest klucz do tego przetrwania?
Polska przetrwa, ale wciąż mam wrażenie, że ponosimy poważne straty. Wciąż nie możemy odbudować tej tkanki najbardziej Polsce ważnej, czyli katolicyzmu, którego siła polega na moralności, na etyce, na przestrzeganiu zasad etyczno-moralnych. I że wciąż jest za mało w Polsce patriotów, ludzi kochających swoją ojczyznę. Patriotyzm jest przez trzecią RP wyśmiewany, łączony nawet z szowinizmem, a to są zupełnie inne pojęcia.
W 2008 roku Gazeta Wyborcza napisała, że patriotyzm jest jak rasizm.
Gazeta Wyborcza to jest instytucja, to jest firma, która zrobiła bardzo, bardzo wiele złego, jeśli chodzi o polskie interesy. Ona nigdy nie reprezentowała Polski, Polski wolnej, Polski duchowej, Polski katolickiej, ona z nią walczyła. To jest mniej więcej gazeta, którą mógłby czytać Donald Tusk, który też złożył swego czasu w 1987 roku taką deklarację, że polskość to nienormalność. Polskość to normalność, ale to jest zadanie i to jest piękne zadanie dla ludzi żyjących między Odrą a Wisłą. Jesteśmy narodem w pewnym sensie wyjątkowym, niezwykle zdolnym. Nasi przeciwnicy wiedzą, że chwile wolności, niepodległości, suwerenności gospodarczej mogą spowodować to, że będą się czuli zagrożeni. Dlatego Co rusz pojawiają się takie tendencje, żeby Polskę stłamsić, żeby ją zatrzymać w rozwoju, żeby nie pozwolić jej, by dalej mogła kwitnąć. Mamy zdolnych, bardzo zdolnych ludzi. A co to powoduje, że ci ludzie są tacy, a nie inni? Sfera wolności, która zawsze istniała w Polsce, największa w Europie. Sfera swobody i wolności, bo tylko w warunkach wolności i swobody może się rozwijać wolny człowiek. Może coś tworzyć dla innych ludzi.
I kluczem jest to, żeby młodzi Polacy to właśnie zechcieli zrozumieć i zechcieli przyjąć jako swoje dziedzictwo. Na kampusie Polska mamy takich, którzy mówią o sobie, że są Europejczykami, choć de facto są Unijczykami, o europejskości nie mając specjalnie pojęcia, ale są też tacy, którzy chadzają na Marsze Niepodległości i hołdują naszej pięknej narodowej tradycji, oby z takiej młodzieży wyrosła nowa polska elita. Klucz do tego jest w książce Pomiędzy Wschodem a Zachodem redaktora Wojciecha Reszczyńskiego, znakomitym zbiorze esejów i felietonów, który serdecznie Państwu polecamy. Ja bardzo dziękuję panu redaktorowi za spotkanie.
Dziękuję również.
Państwu dziękuję za uwagę. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia. Zapraszamy do odwiedzenia naszej księgarni www.białykruk.pl, do subskrypcji kanału wydawnictwa Biały Kruk na YouTubie oraz do zapisania się do grupy Białego Kruka, aby bezpośrednio otrzymywać ciekawe i prawdziwe informacje. www.białykruk.pl/zapisz się.